Marcel, gdzie ty jesteś? W pociągu? Ty się nie boisz? Ty jesteś taki duży? Sam siedzisz? Ja sobie sam siedzę. Ja się nie boję pociągów. Nie, ja się niczego nie boję, powiedz. Trzeba jeździć pociągami, nie? Gdzie ty jedziesz? Do Mediolanu? Z Wenecji? Marcelek, ty jesteś szalony. Ale z ciebie duży chłopak. Wiesz? Jedziesz sobie daleki świat. Uuu. Daleki świat. Uuu, już się puszczam.